Ale mega te cukierki wyglądają.
No, dużo osób ma takie.
A co ty chcesz na święta?
No ja bym chciała pieska w sumie najbardziej, no ale moi rodzice, wiesz jak to moi rodzice.
Zgadzają się.
No bym musiała wychodzić tak bez psa, tak bym musiała się starać o tego psa długo bardzo. Ja bym chciała tak na święta. Taki klimat. Takiego kolegę dla Maksia.
No fajnie by było.
Dziewczyny, podsłuchałam waszą rozmowę i mam dla was fajną zabawę, taki challenge.
O!
Czy wchodzicie w to?
No myślę, że tak, jeżeli jest fajny, no to tak.
No.
No to super, to będzie fajna niespodzianka. Dziewczyny będą miały za zadanie znaleźć te oto piękne pieski. Rainbow, taki śliczny, oraz kokardowy blask. Mamy tego pięknego, różowego. Drugiego schowamy o tutaj. W jego miejsce. No, słuchajcie dziewczyny, tutaj coś dla was schowałam. I macie na to chwilkę, żebyście to znalazły. A co to będzie, to będzie niespodzianka.
Okej.
Dawajcie.
No to taki.
Czas start. Zimno, zimno.
No. No to po drugiej stronie może będzie.
O, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Jakiego masz?
Rainbow! O, to piesek ChiChiLove, ale mega.
O ja. Ale mega.
Patrzcie, ma taką tęczę.
3, 1.
To drzewo? Tu?
No,
O tutaj. Ale ładny i jak świeci. To też piesek ChiChiLove.
To co, Emila, idziemy do domu i bawimy się z naszymi pieskami.
Mój wymarzony piesek.
Słuchajcie, mama nam zrobiła super niespodziankę, ponieważ Emilka marzyła o takim piesku, a teraz będzie mogła wychodzić z nim i może mama się zgodzi na prawdziwego.
Wiesz, jak będę się nim dobrze opiekowała, to mama na pewno się zgodzi co jakiś czas.
No.
Przecież te pluszowe pieski mają ubranka zgodne z najnowszymi trendami mody.
Mają wszystko dopasowane pod siebie. Patrzcie, kokardka kolorowa, spódniczka kolorowa oraz torebka kolorowa. Wszystko do siebie pasuje.
No kurczę, ale też bym chciała mieć takie ubranko błyszczące na Sylwestra. Nie wiem. Fajne.
No, ja też bym miała mega, gdybym miała takie same jak ChiChi.
A co tu pisze? Do zgarnięcia coś w stylu ChiChi?
Ty! 1000 zestawów! Wystarczy się tylko zalogować na stronę www.piesekwtwoimstylu.pl.
Logujemy się!
No pewnie!
To jest chyba ta strona.
Są dwa zestawy, stylowy tęczowy
I modny srebrny. Jedyne, co musicie zrobić, to kupić pieska ChiChiLove z torebką w dowolnym sklepie i zachować paragon.
następnie zarejestrować paragon i wybrać wymarzony zestaw dla swojego dziecka.
A ostatnim, tylko trzecim krokiem jest wypełnienie formularza zgłoszeniowego.
W tym podając adres, na którym firma wyśle spódniczkę oraz opaskę w stylu ChiChiLove.
A szczegóły promocji znajdziecie w regulaminie na stronie.
A konkurs trwa tylko do 31 grudnia, więc musicie się streszczać. To jest naprawdę świetny konkurs.
A ChiChiLove jest idealnym prezentem pod choinkę. Nie dość, że macie takiego super pieska, macie szansę na wygranie super stylowych stylizacji. Pieski możecie je zabrać, gdzie tylko zechcecie.
Pieski możecie zabrać, gdzie tylko zechcecie.
Ale mam pomysł. Sprawdźmy reakcję Maksia na jego przyjaciół.
Musimy udawać jakieś dźwięki, żeby Max serio w to uwierzył.
Zobacz. Ruff, ruff.
Maksiu, skoro jesteś tak zaciekawiony tymi nowymi koleżankami, to może chcesz oglądać bajkę z nimi? A my tym pieskowym akcentem kończymy ten odcinek i...
Pozdrawiamy wszystkich miłośników piesków. Oczywiście zostawiajcie lajki i subskrypcje. Pa!
Pa!